Cześć żyrawki! Przyszła do mnie bardzo fajna paczka. Już nie mogę się jej doczekać, aż otworzę, także zabierzmy się za otwieranie i zobaczmy, co jest w środku. Ja już otworzyłam i wiem, co jest w środku, także nie mogę się doczekać, aż wam pokażę, bo to jest mój ambasadorat. Tak nieskromnie wspomnę, ale pokażę wam coś fajnego. Chodźcie tu, piórka do mnie. Czarne pióra. Może to wam coś powie. Dobra, ale zacznijmy unboxing. Yy, hmm. Przełożę ten karton obok, bo trochę zasłania. Yy, mamy taką maseczkę z karteczką. Oj, teraz mi wchodzi puch z tych piór do nosa. Mamy coś takiego. Taką zakładkę i gwóźdź programu Szczelina mroku. Ale się cieszę, że ona już jest u mnie. Zobaczcie, jaka piękna. Yy, no co, nie mogę się doczekać, aż będę mogła podzielić się recenzją z wami. Yy, tutaj sobie zobaczcie tył. Yy, ale to nie wszystko, bo ja mam też egzemplarz yy, jakby obu tomów, egzemplarze obu tomów yy, do wygrania dla was. Będzie konkurs, także czekajcie na yy, ogłoszenie. To co, widzimy się w następnym filmie. Na razie!